Rzeczowniki konkretne i abstrakcyjne w języku angielskim. Concrete and abstract nouns in English. Rzeczowniki konkretne, concrete nouns. Jest to grupa rzeczowników, która obejmuje wyrazy odnoszące się do konkretnych namacalnych przedmiotów. Rzeczowniki tego typu określają przedmioty, które możemy dotknąć, posmakować, powąchać, zobaczyć lub usłyszeć, takie jak na przykład water, woda, fork, widelec, czy na przykład song, piosenka. Nawet jeśli hałasu nie można dotknąć, a może on nawet dochodzić z kilku miejsc, jednak można go usłyszeć, więc jest to rzeczownik konkretny. Co to za hałas? What is that noise? Noise, hałas. What is that noise? What's that noise? Rzeczowniki abstrakcyjne, abstract nouns. Jest to grupa tak zwanych rzeczowników abstrakcyjnych, czyli takich, które odnoszą się do wszystkiego, czego nie możesz ogarnąć za pomocą swoich pięciu podstawowych zmysłów: dotyku, słuchu, wzroku, smaku czy zapachu. Są to uczucia, myśli, pojęcia. Na przykład love, miłość, dream, marzenie, peace, pokój, na przykład taki między dwoma państwami. Nie potrafimy sobie wyobrazić, ile odwagi wymagało to działanie. We can't imagine the courage it took to do that. W tym zdaniu odwaga, courage, jest rzeczownikiem abstrakcyjnym, ponieważ nie można jej zobaczyć, usłyszeć, posmakować, dotknąć ani powąchać. We can't imagine the courage it took to do that. We can't imagine the courage it took to do that. Więcej przykładów. Skin, skóra. Rzeczownik konkretny, można dotknąć. Airplane, samolot. Jest to rzeczownik konkretny, możemy go zobaczyć. Perfume, perfumy. Jest to rzeczownik konkretny, możemy go powąchać. Energy, energia, na przykład jako siła fizyczna. Jest to rzeczownik abstrakcyjny. Belief, przekonanie, wierzenie. Rzeczownik abstrakcyjny.
Vanilla. Wanilia. Rzeczownik konkretny. Możemy poczuć smak. Strength. Siła fizyczna. Rzeczownik abstrakcyjny. Excitement. Podekscytowanie, podniecenie. Rzeczownik abstrakcyjny. Song. Song. Piosenka. Rzeczownik konkretny. Możemy usłyszeć. Vinegar. Ocet. Rzeczownik konkretny. Możemy poczuć smak. Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie Cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages kropka p l posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci M P trzy do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka języka angielskiego za darmo. See you soon!